Jajka. Jajka miały czasem złą opinię. Innym razem z kolei mówi się nam, żeby je jeść. Teraz wiemy, że jajka są odżywcze i dobre dla nas i że cholesterol w jajkach nam nie szkodzi, ale wręcz może nam pomóc. Badania pokazują, że jedzenie 1 do 3 jaj dziennie nie wpłynie na całkowity poziom cholesterolu, a choć może zwiększyć HDL, czyli dobry cholesterol w organizmie, to także zmniejszy LDL, czyli zły cholesterol. Jajka mają średnio około 70 kalorii, 6 gramów białka i zerowy indeks glikemiczny. W rzeczywistości jajka to doskonałe białko, zawierające wszystkie 9 niezbędnych aminokwasów, których potrzebujemy. Białko w jajkach może pomóc organizmowi regulować poziom cukru we krwi, a badania wskazują, że jedzenie jednego jajka dziennie może obniżyć poziom glukozy na czczo o 4,4% u osób ze stanem przedcukrzycowym i cukrzycą typu drugiego. Ponadto jaja zawierają kwasy tłuszczowe omega-3, które mogą obniżać trójglicerydy. To świetna wiadomość dla cukrzyków, szczególnie że są tak sycące. Większość ludzi może zdrowo włączyć około jednego jajka dziennie do swojej normalnej diety. Numer 2. Dynia i pestki dyni. Pestki dyni uważa się za super żywność dla diabetyków, ale reszta dyni też jest dla Ciebie dobra. Wszystkie odmiany dyń i kabaczków są pełne błonnika i przeciwutleniaczy, a do tego pomagają regulować poziom cukru we krwi. Było to tradycyjne lekarstwo na cukrzycę w Meksyku, Iranie i Chinach, używane jako roślina hipoglikemiczna do kontroli poziomu cukru we krwi. Dodatkowo badania wykazały, że dynie i pestki dyni mogą szybko i skutecznie obniżać wysoki poziom glukozy we krwi u osób bardzo chorych na cukrzycę. Te efekty mogą wynikać z rodzaju węglowodanów, które mają dynie. Nazywane są polisacharydami i wykazano, że pomagają regulować poziom cukru we krwi. Stosowanie zarówno ekstraktów, jak i proszków z dyni również wykazało zdolność do obniżania poziomu cukru we krwi. Pestki dyni są pełne zdrowych tłuszczów i białka, co stanowi dobre połączenie do regulacji poziomu cukru we krwi. Niedawne badanie z 2018 roku wykazało, że spożycie zaledwie 2 uncji pestek dyni zmniejszyło u uczestników poposiłkowy poziom cukru we krwi o 35%. Numer 1. Rośliny strączkowe. Kategoria roślin strączkowych obejmuje szeroki wybór zdrowych produktów spożywczych, które obniżają poziom glukozy, w tym fasole, ciecierzycę, soczewicę i groszek. Chociaż rośliny strączkowe zawierają sporą ilość węglowodanów, są one pełne składników odżywczych i nadal mają bardzo niski indeks glikemiczny. Na przykład jedna filiżanka ugotowanej soczewicy ma 40 gramów węglowodanów, ale zawiera również 16 gramów błonnika i dostarcza 90% Dziennego zapotrzebowania na foliany. Rośliny strączkowe mają idealne połączenie błonnika, białka i węglowodanów złożonych, które wspólnie pomagają utrzymać zdrowy poziom cukru we krwi. Badanie z 2020 roku wykazało, że włączenie ich do diety poprawia kontrolę glikemii. Zastanawiasz się, jak jeść więcej roślin strączkowych? Spróbuj zupy grochowej, czarnej fasoli w taco lub omlecie, ciecierzycy w sałatce. Możesz nawet znaleźć makarony niskowęglowodanowe zrobione ze strączków zamiast pszenicy. Wow, co za lista! Teraz wiesz o szerokiej gamie produktów, by walczyć o zdrowie.